Dokonane już zostało wszystko, co miało być uczynione na ziemi. Konieczne jednak było, abyśmy się stali uczestnikami boskiej natury Słowa. To znaczy, abyśmy pozostawili za sobą nasze dotychczasowe życie, a wkroczyli w nowe i święte życie. Przez nie zostali przemienieni i w nim utwierdzeni. To zaś nie mogło się stać inaczej, jak tylko przez udział w Duchu Świętym. A czas najbardziej odpowiedni na zesłanie Ducha Świętego i Jego zstąpienie na nas był właśnie ten, który następował po odejściu od nas naszego Zbawiciela Chrystusa. Bo jak długo Chrystus przebywał wśród swoich uczniów w ludzkim ciele, był On w ich oczach, jak sądzę, dawcą wszelkiego dobra. Gdy jednak nadszedł czas, w którym z konieczności miał On odejść do Ojca Niebieskiego, potrzeba było, aby pozostał ze swoimi czcicielami przez Ducha Świętego i przez wiarę zamieszkał w naszych sercach. Mając Go w nas, z ufnością możemy wołać Abba Ojcze. A gdy się posiada wszechpotężnego Ducha, czyż nie podąża się wtedy z łatwością do wszelkiej cnoty? Czyż nie jest się mocnym i niezwyciężonym wobec podstępów diabła i zniewag ze strony ludzi? Na podstawie świadectwa Pisma Świętego, tak Starego, jak i Nowego Przymierza, łatwo można wykazać, że Duch Święty daje jakoby nową naturę i nowe życie, odradza i przemienia tych, w których przebywa i zamieszkuje. Spadnie na ciebie Duch Pana i staniesz się innym człowiekiem, mówi natchniony Samuel do Saula. A święty Paweł pisze: my wszyscy z odsłoniętą twarzą wpatrujemy się w jasność Pańską i za sprawą Ducha Pańskiego oraz bardziej jaśniejąc, upodabniamy się do Jego obrazu. Pan zaś jest Duchem.
Widzisz zatem, że Duch Święty przemienia w pewien sposób tych, w których przebywa, tworząc z nimi inny obraz. Z łatwością przenosi od zajmowania się rzeczami ziemskimi do spoglądania tylko ku niebiańskim, od tchórzliwej bojaźni do odważnej i wspaniałomyślnej mocy ducha. Takimi bez wątpienia stali się uczniowie. Umocnieni przez ducha, nie dali się pokonać prześladowcom i trwali niezwyciężenie w miłości Chrystusa. Sprawdziły się więc słowa Zbawiciela: pożyteczne jest dla was moje odejście, albowiem miało ono przynieść zstąpienie Ducha Świętego. Błagam Twój niezmienny i wszechmocny majestat, o potężny Duchu, ześlij rosę Twojej słodyczy. Ty, który namaszczasz apostołów, natchnieniem wypełniasz proroków, nauczasz doktorów, który niemym pozwalasz mówić i uszy otwierasz głuchym, daj także mnie, grzesznemu, łaskę mówienia z pewnością o ożywczej tajemnicy dobrej nowiny Ewangelii. W chwili, gdy publicznie mam wyjaśniać Twe słowo, oby wyprzedzało mnie Twe miłosierdzie i podpowiadało wewnętrznie w słusznej chwili to, co jest godne, pożyteczne i miłe Tobie, na cześć i chwałę Twego bóstwa i dla pełnego budowania Kościoła katolickiego. Błagam Twój niezmienny i wszechmocny majestat, o potężny Duchu, ześlij rosę Twojej słodyczy. Ty, który namaszczasz apostołów, natchnieniem wypełniasz proroków, nauczasz doktorów, który niemym pozwalasz mówić i uszy otwierasz głuchym, daj także mnie, grzesznemu, łaskę mówienia z pewnością o ożywczej tajemnicy dobrej nowiny Ewangelii. W chwili, gdy publicznie mam wyjaśnić Twe słowo, oby wyprzedzało mnie Twe miłosierdzie i podpowiadało wewnętrznie w słusznej chwili to, co jest godne, pożyteczne i miłe Tobie, na cześć i chwałę Twego bóstwa i dla pełnego budowania Kościoła katolickiego.
Tak pragniemy Ciebie, Panie, jak Ziemia deszczu, jak pustynia kropli wody, Duchu przyjdź. Tak pragniemy Ciebie, Panie, jak spękana ziemia deszczu, jak pustynia kropli wody, Duchu przyjdź. Duchu Święty, Tyś mądrością niezmierzoną. Duchu Święty, Ty oświecasz drogi nam i prowadzisz nas do domu, gdzie mieszkanie przed wiekami przygotował dla nas Ojciec. Duchu przyjdź i prowadzisz nas do domu, gdzie mieszkanie przed wiekami przygotował dla nas Ojciec. Duchu przyjdź. Prowadź nas, prowadź nas, prowadź nas, prowadź nas.